Cześć, witajcie, tutaj mapgetsuu i witam was w mapce Slimeventure. Jest to mapka autorstwa twórcy Coop Venture, jednak tym razem Bito przechodził tę mapkę na live'ie, więc uznałem, że nagram sobie samemu. Zresztą planuję dużo mapek też nagrać samemu, jak tam niektóre będą na single player. Stąd właśnie tutaj widzicie Mangetsu mapgetsuu jako singiel będzie sobie grał. Zobaczymy, co tutaj nas będzie czekać, bo autor naprawdę ma głowę do takich rzeczy. Już to zresztą mówiłem, tutaj KK, fajne mapki masz. Kiedy już zdobędziemy Slime Mounta, nie możemy z niego schodzić, zawsze musimy na nim być i mapa została tak zaprojektowana, żeby cały czas ujeżdżać slime'a, więc jeśli chodzi o nazwę mapy, to zagadka rozwiązana. Jeśli umrzesz, no to musimy tak szybko, jak to możliwe, wejść na slime'a ponownie. Wyrzucamy itemy, tak, to jest właściwie postać z Coop Venture, nie miałem tu żadnych zmian, więc wyrzuciłem. No i jak zdobędziemy jakieś itemy od przeciwników, nie możemy ich używać oraz nie możemy kupować nic od NPC. Okej, mamy jakąś wajchę, pociągamy. Zobaczymy, co nas będzie czekać. Boom! I widzę, że na dole jest skrzynka slime'owa, więc spodziewam się, co tam będzie. Jest oczywiście slime mount. Zakładamy go sobie i wchodzimy jak najszybciej to jest możliwe, bo nam tak kazali. Mamy Lucky Horseshoe, żeby obrażeń nie otrzymywać zapewne od upadku. I wskakujemy sobie. Widzę, że takie parkury teraz na slajmiku będą. O, niektóre nawet takie wywijasowe bardziej. I nie wiem, czy powstaną dwa odcinki, czy jeden odcinek z tej mapy, ponieważ jest ono tak chyba na pół godziny, zobaczymy. W każdym razie widzę, że też jest wykorzystywana zależność slime'ów od wody. To jest spoko. I mamy łóżko, checkpoint. Ciekawe, czy też są tutaj jakieś sekreciki. Mamy chyba wskakiwać bum bum, no nawet. Boję się, co później ten autor wymyśli, jeszcze ciężej pewnie będzie. Tu mamy pompę. Musimy sobie chyba wpompować tam wystarczająco wody, ale tyle, żeby też móc O! Udało mi się. Dobra, no to elegancko mamy kolejne łóżeczko. Szkoda, że tym razem nie dostałem lornetki, bo lornetka ostatnio była bardzo przydatna. Pewnie gdybyśmy za dużo wody wypompowali, to też byśmy nie wskoczyli, nie wiadomo. I teraz chyba... Czekajcie, co jest na dole? Aha, tu po prostu jak spadnę, to muszę się z powrotem dostać, a tu pewnie mam wajchy. Pociągać, nie! Aha, najlepiej to z kontrolem zrobić. No, od razu łatwiej. Mapki parkour, Mangetsu parkour. I znowu mamy jakieś wajchy. Nie wiem do końca, co one robią. Aha, to zaświeca pochodnie. A to drugą pochodnię, że mam dwie naraz, tak? Bum, bum. Jest, udało się. Tu mam tym razem trzy pochodnie, więc najlepiej chyba od góry to robić. Bum, bum, bum. O!
Nie udało mi się. Jeszcze raz. Hops, hops, hops. To jeszcze raz. Hops, hop. No co jest z tym? Hops, hops, hops. Jest, udało się. O nie, teraz... A też są trzy, tylko są w trzech różnych lokalizacjach. To musimy chyba tak na skos skoczyć. Znaczy tak przed siebie. O! Nie, nie wyszło. Coś tam nie pociągnęło się, nie pykło. Teraz pykło. Całkiem fajny pomysł. I teraz mamy zmieniające się... O! Teraz nie możemy się zatrzymywać. No i się niestety nie stimingowałem. Musi być to wyczucie. To skok, skok i skok. Niestety. No powiem wam, że trochę jak się idzie tak lewo-prawo, to jest męczarnia. O! I chyba nam pyknie, no. Musiałem po prostu wyskoczyć, zanim się pojawiła płytka, żeby się dobrze stimingować. Tym razem mamy bąbelki, ale chyba o niczym... A nie, one pewnie będą blokować ciecz, więc ciecz się tu pewnie będzie wlewać, tak? Tutaj jest kolejna wajcha. A co tam było? Po drugiej stronie chyba nie mogę tam jeszcze wskoczyć. Pewnie będę mógł wskoczyć, jak już się coś tutaj wleje. I mam dart trapy. I co dart trapy o czym świadczą? O nie, wlewa się do mnie. Wlewa się do mnie. I mam kolejną wajchę u góry. Tylko są dart trapy, musimy uważać. Oho, ho, ho, ho. Czekajcie, bo fajnie wyskoczyłem sobie. I już pykło. Co teraz? A nie mogę schodzić ze slime'a, zapomniałem. Zapominam szczerze. <laughs> Jakoś tak nie mogę się do tego przyzwyczaić i tutaj widzę, że się wlewa do pokoju, tak jak przewidywałem. W końcu ta bańka nie bez powodu była. Można było się tego domyślić. Ej, nie mogę wyskoczyć. Dobra, pykło. Udało się. I mamy przejście w prawo zablokowane, a tu... O nie! Kolce! Pomocy! No i tu może być problem. Jak to... O! Chyba w ten sposób. Uuu, jakie balansowanie na krawędzi! Nie mogę. Znaczy, to już jest łatwiej niż tam, moim zdaniem. Ale znowu się zaczyna, pojedyncze bloki. Nie no, w sumie nawet się da między nie wskakiwać, tylko zauważcie, że atone. Niestety już mi tlenu brakuje i czy zdążę? Tak, wszystko wyliczone. Bierzemy spawn point kolejny i wajcha. O czym świadczy wajcha? Aha, będzie mi znowu zmieniało. To jak tam... O! O! Hops, hops, hops. O nie, o, ojojo. No to będzie kombinowania. Dobra. Muszę tak w czasie, nie? Zapominam, że tam nie możemy wskakiwać. Tutaj musimy wskoczyć, na pewno tu. O! Nie! I tak, nie! Na sam dół spadłem, najgorzej. Mangetsu mistrzu idzie. Hops. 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 I jest! Udało się. Trochę się plan posypał, jak hopsałem sobie w pewnym <laughs> momencie. Ale to się liczy. O! Teraz pompą musimy wpompowywać wodę i pompujemy dalej.
Pompujemy dalej. Pump it up. You got to pump it up. Co z tymi płytkami naciskowymi? Prawdopodobnie będą pochodnie uruchamiać. A że mam skoczyć Aha, to mam wszystkie odpalić. Tylko może być problem momentami, żeby wycelować. Nie, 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 nie tutaj, na pewno nie tutaj. Diabeł już to robił, tę mapę projektował. Zobaczcie, jakie to jest upierdliwe. Dobra, te dolne w większości mam. To się liczy. To się liczy jak szacunek ludzi ulicy. Ale, no nie, znowu sobie popsułem. Dać idiocie zagadkę. Dobra, chyba teraz będzie łatwo. Wystarczy, że wskoczę tutaj na tę platformę. To masz, Mangetsu, łatwo. O dobra, dobra, patrzcie, wszystkie udało mi się zgasić. To troszkę tak na odwrót niż powinno być. Ale to oznacza, że jak wskoczymy sobie na samą górę, to teraz wszystko po kolei zapalimy. O, no i ładnie. Mamy kolejny checkpoint. I co teraz? Mamy bańkę, po której mamy chodzić. Aha, tak, mamy dokładnie celować, żeby spadać. Żeby nas nie wzniosło do góry też. Też pomysłowe, jak Dobromir. Tutaj mamy tu przelecieć. I co, do przycisku pewnie pompa jakaś będzie. No nie do końca, ale widzę, gdzie już mam iść. I co, spadamy. I tutaj do wajchy, znowu się woda wylewa. Odkrywa nam przejście do bańki. I mamy też pod nami wajchę. Prawdopodobnie mamy się tak zanurzyć, żeby przy tej wajsze? Mówi się wajsze w ogóle? Wajsz? No i skaczemy, karamba. Karamba, karamba, imba. Aha, muszę tędy pewnie wejść. Dobra, spadam. I nie ma checkpointu, jeszcze dalej się to ciągnie. Aha, tutaj pompą, muszę sobie wypompować, żeby przejść na drugą stronę. Ciekawi mnie, czy tu jakieś sekrety są poukrywane. Tak za bardzo nie wiem, czego się spodziewać. Dobra, jeszcze trochę. Już nie przejdziemy. <laughs> Teraz. Udało się. Mamy manekiny. Możemy się odbijać na manekinach. Albo zrobić trik na nieśmiertelność, jak kto woli. Checkpoint odhaczony. Dobra, to będzie co najmniej ciekawe, zwłaszcza że może mi zadać obrażenia, z tego co wyhaczyłem. O. Dobra, udało się. Nie, kolce! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Mam tym razem więcej prób, bo wcześniej sobie zadałem na sam dobry start obrażenia. I jesteśmy, ale to nie koniec, mamy więcej manekinów. Tym razem mamy taką windę zrobioną. W sumie o takiej windzie nie pomyślałem w Terrarii, raczej z chojków prędzej. A to też jest pomysł. I co, wypuszczamy Aha, ja wiem, ale IQ 300. Patrzcie, mamy wypuścić ptaka, żeby na niego wskoczyć. No, żeby na niego wskoczyć, się odbić. Tym razem inny się zrobił i udało się. Blue Jay. Ale pomysłowe. Dwa ptaki naraz, o nie. Musi być timing. Dobra, boom. I nie, nie udało się. Musimy chyba poczekać trochę.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Ja się nie poddam. Cyk i... Tego drugiego coś nie umiem dorwać. Cyk i cyk! Ale nie wyszło. Bum i bum. Jest, udało się. Wreszcie. No, pomysłowe, pomysłowe jak Dobromir. Jak to mówię, Dobromir jest zrobiony z Dobromira. I mamy teraz od dołu ptaki wzywane. Więc szkoda, że ich nie widzę. Ale w sumie to mogę pospamować sobie tymi ptakami chyba. Ale się wysprycę, ale się wysprycę. A może tak za daleko skaczę? O! Nie ptaki, nie w tę stronę. Zobaczcie, jak tutaj stoję na krawędzi, to ptaki mi się po mojej drugiej stronie respią. O, sekret! <laughs> O tym nie pomyślałem. Mógłby tam być jakiś sekret. Jakby autor to odkrył. O! Udało się. Ale było już ciężej, o wiele ciężej. I teraz będziemy uciekali przed pułapkami. To ja uwielbiam. Mamy szkieleta i co? On będzie chodził tutaj po tym, tak? Nie. Aha! No. Czyli mam mu wskoczyć na łeb, żeby uniknąć pułapek. Tak jak się spodziewałem, ale niestety troszkę mi zabrakło tam dwóch klocków może. Dobra, panie szkielet, pomóż mi. Musi być timing. Nie ma timingu. Nie! No. <laughs> Mi się moja prywatna armia tworzy. Ej, no to jednak chyba nie moja. Dobra, chodź tu, taś, taś, taś. Chodź, szkielecik. I cyk. A, udało się. I co te... A, już się bałem, że muszę kolejnego jakoś zrobić, albo dwa naraz, żeby przeskoczyć tutaj na górę. Ale na szczęście się da, zasięg... A, wysyła znowu. Czyli faktycznie coś będę musiał A, taki labirynt. Żeby skakał. Musimy mu otwierać przejście. No chodź, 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 chodź. Chociaż nie, coś nie... Aha, wiem. Już wiem więcej. Widzę więcej, wiem więcej. Musimy go zablokować, jak on skoczy w ten sposób. No właśnie, i wszystko jest jasne. Nie, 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 nie. Nie ten guzik. Jeszcze raz, jeszcze raz. Wracaj, wracaj, wracaj. Skok. Aha, uwięziony. Nie wskoczysz sobie. Dobra, i teraz co? Bo zgłupieliście chyba! I wszystko od początku! Dobra, tam do końca musi dolecieć. O, udało się. No, wcześniej głupio się wywaliłem. I mamy kolejną wajchę i kolejne trapy. Tym razem mamy ducha. Aha, mamy po nim poskakać parę razy. Podoba mi się to, że nim odkryję, co w danym etapie trzeba zrobić, to zginę sobie tak z 3-4 razy może. Tak, żeby nie było za łatwo. O, mam dwa duchy. O nie, kończy mi się duch. Udało się, udało się. Checkpoint, to jest najważniejsze. Ale panie duchu drugi, już nie jesteś potrzebny. Będzie mnie pewnie gonił przez całą mapę. No, dobra, pokonany, siły zła pokonane. I teraz w dół lecimy. Mamy wajchę, co ona robi? Że pompować. Uuu! Teraz darty. Trochę mnie zatruły.
Chyba na przemian będą strzelały. Pomysłowe, pomysłowe. Jeszcze raz muszę tu iść i lecimy. No, udało się przejść. Szkoda, że checkpointu nie ma, ale to oznacza, że raczej tutaj nie zginę. Na razie tylko na target dummy muszę. O, udało się. No i jest checkpoincik. Ciekawe, jak długa ta mapa jest. Mamy Fishrona tym razem, on już może nas zabić. Pigrona, nie Fishrona, sorki. Wiecie, zobaczyłem świniaka od razu. Pomyślałem, że Fishron, to znaczy statuetkę, <laughs> no ale to wiadomo, że to Pigron. No. I co, mamy wodę? I czyżby to było tyle? Tak, udało się! No to w sumie taka mapka na 20-15 minut, to nawet się cieszę, że się tak zmieściliśmy w jednym odcinku. Dziękuję za ogranie mojej mapki. Tutaj KK, tutaj ok, tutaj jest ok. Dokładnie mapki tego gościa to jest tutaj ok, bardzo je polecam. Coop Venture 2 już pewnie za niedługo będzie, z Vito musimy się zgrać, a tymczasem macie odcinek też z innej mapki, takiej mniejszej, tego samego autora. Bardzo fajna, podobała mi się. Polecam też samemu, żeby się zrelaksować, bo dosyć fajnie się ogrywa. Wiecie, widzieliście te wszystkie konkurencje. Myślę, że czad po prostu. Warto się sprawdzić w tym i poprzechodzić sobie na luzie. O, coś tam jest, jakiś jeszcze półka. Szkoda, że sekrecików nie było, ale rozumiem, że mapka miała być takim one-shotem po prostu. Zresztą widać to w długości i porównać do Coop Venture to wygląda jak DLC jakieś. <laughs> No, więc dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. No i oczekujcie na następne mapki, bo jeszcze ta seria mapgetsuu zostanie o wiele bardziej rozwinięta, mam takie swoje plany. No to pa pa!